Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Herbatka w Waszym przemiłym towarzystwie. 2 maja 2023. Dzisiaj mamy Dzień Flagi RP. Dzień Flagi ustanowiony w 2004 roku i od tej pory jest po prostu świętem. Uznany jako dzień świąteczny, Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Oprócz tego chciałabym Was zaprosić na taką wycieczkę szlakiem właśnie zabytków stargardzkich. Dzisiaj Wam pokażę Bramę Młyńską, spichlerz, mury obronne. Pokażę Młodzieżowy Dom Kultury, który znajduje się obok dawnego młyna. Także w tamtym rejonie pokażę Wam te zabudowania i te zabytki z tego właśnie, z tamtego okresu. Te zabytki, Brama Młyńska to pochodzi ze średniowiecza. Więc Brama Młyńska to jest po prostu unikatowym zabytkiem w historii w ogóle w Europie, dlatego że pod względem oczywiście zabytek, pod względem tego, co stanowi, mianowicie architektura jest bardzo ważna. Architektura, no i oczywiście to, czym się tam zajmowano. A więc liczy się, że Brama Młyńska powstała gdzieś około XV wieku i po prostu i wtedy spełniała taką funkcję tam obok Młyna Młyńska, dlatego że obok znajdował się młyn i właśnie tędy drogą rzeką albo drogą lądową było transportowane zboże właśnie. Tu pobierano opłaty przy tej bramie i zboże było zsypywane do spichlerza. Dostarczane było właśnie z ziemi stargardzkiej, z okolicznych ziem, z ziemi pyrzyckiej i było właśnie przechowywane w spichlerzu.
No, spichlerz ten w 1945 roku w bombardowaniu został dosłownie doszczętnie spalony i został dopiero odnowiony w 1975 roku. No, to znaczy trwało to do 1980 roku, ale został odnowiony. No i właśnie dekretem prezydenta RP z 2010 roku właśnie Brama Młyńska, mury obronne, kolegiata mariacka zostały właśnie wpisane jako pomnik historii, zostały zapisane jako pomnik historii. No, kolegiata mariacka to jest po prostu zabytek zerowy. To już Wam kiedyś pokazywałam na filmie, ale jak będę przy okazji w tym miejscu, to znowu Wam będę starała się nakręcić i pokazać właśnie ten zabytek, który wyróżnia się na tle innych i w ogóle na tle miasta, bo jest bardzo okazały. Na rynku staromiejskim właśnie, jak był film z rynku staromiejskiego, to też ta kolegiata była tam ujęta, mariacka właśnie też pokazałam, tylko z tej strony właśnie od rynku staromiejskiego, ale już Wam pokazywałam, niejednokrotnie zresztą. No i tak, i dzisiaj będzie taki właśnie dzień spacerowy. Wybrałam się w tamtą okolicę, przeszłam spacerkiem parkiem i to, co widziałam, to Wam wszystko ponagrywałam. Oczywiście tam jeszcze w parku znajduje się amfiteatr, ale no nie ma co pokazywać, bo jest ogrodzony i trwają tam prace, bo po prostu jest remontowany. Będzie od nowa wykonywane wszystko, także nie ma co tam nagrywać i nakręcać. Jak będzie zrobione, to wtedy Wam pokażę. A tak to jest tam taki sky park dla młodzieży w Domu Kultury, Młodzieżowy Dom Kultury. To tam odbywają się różne zajęcia dydaktyczno-wychowawcze dla dzieci, dla młodzieży. Ja sama osobiście, będąc dziewczynką, chodziłam tam na zajęcia taneczne, także ten dom ma rzeczywiście, mam z nim wiele wspomnień, także rzeczywiście są różne kółka zainteresowań i każdy może znaleźć coś dla siebie. Świetna sprawa. Także w tym okresie właśnie takim szkoły podstawowej, to tam właśnie uczestniczyłam w tych zajęciach tanecznych, jeździliśmy gdzieś tam na występy i było naprawdę bardzo, bardzo mile wspominam ten czas na pewno.
I dzisiaj tyle Wam chciałam powiedzieć. Chciałam po prostu powiedzieć parę słów, zanim zaczniecie oglądać ten film, żebyście mieli chociaż takie wyobrażenie, co to jest. Ja napiszę tam na każdym z tych zabytków, co to przedstawia, ale takie, żebyście mieli wyobrażenie, jak wygląda właśnie ta Brama Młyńska, spichlerz, te mury obronne, no i Młodzieżowy Dom Kultury. To są takie właśnie zabytki w tym okresie. Z tego, no znaczy Młodzieżowy Dom Kultury to jest właśnie najmłodszy z tego okresu, bo tamte zabytki ze średniowiecza, także z XV wieku co najmniej. Także dziękuję Wam pięknie za to, że zaglądacie, za to, że się pięknie wpisujecie i naprawdę jestem Wam bardzo, bardzo za to wdzięczna. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę miłych, udanych majowych dni. Na razie. Pa, pa.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.